Harry, widziałeś to?
Profesorze, ten Feniks zwiędnął, nie nadaje się już do seksu. On już jest do niczego.
Nie, nie przejmuj się, Harry.
Co, kurwa?
To normalne, że po tym, jak wstaje, musi opaść. Harry, pokażę ci teraz mojego <laughs> Feniksa. Widzisz, to gówno zrodziło się na nowo, tak jak mi w spodniach w tym momencie rodzi się coś na nowo. O, Dumbledore! <laughs>